Sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my
Witam was bardzo serdecznie z tej strony D J Vahn, zapraszam was do kolejnego komentarza, który jest stuprocentowym live'em. Na spontanie, na żywo, dopiero co siadłem do konsoli. Ym, na wideo widzicie Call of Duty Black Ops, więc, yy, może zacznijmy. Zobaczycie, jak lamie ostro. Yy, w F P S-y ciężko mi się gra na napadzie. Dopiero co zacząłem swoją historię, yy, z F P S-ami, yy, na multiplayerze, bo oczywiście w single player się jakoś łatwiej operuje, gdyż przeciwnicy są, e, po prostu debilni i łatwiej ich ubić. I zobaczycie, jak to wygląda u mnie. E, na pewno będzie to śmieszne dla was, bo, e, każdy ma jakieś początki swoje, a ciężko się przerzucić z myszki, e, na pada, co bardzo dobija. Mogło być prościej. E, gram na czułości pięć. Y, grałem na siódemce i przez jakiś czas dobrze mi się grało na siódemce, ale potem już jakoś minął dzień, przespałem się i ju-, już mi się nie, nie, nie dało się grać już na siódemce i gram na piątce. Dobra, wyciszę troszkę. Okej. No, widzę, że do już trwającego meczu doszedłem. Dziwi mnie to, że... No i oczywiście migracja hosta, zajebiście. Y, ciekawi mnie to, dlaczego niekiedy zawsze, jak tu widzicie, te dwa niki, one, one, z-, nie wiem dlaczego, ale nie, wielu ludzi, jak wchodzę na serwer, to ma takie same niki. I mają jedynkę koło siebie. A mają inne levele i w ogóle to są inni gracze. I niekiedy wchodzę na serwer i, i wiele osób tak ma. Nie wiem, co to ma być. Nie wiem, czy ludzie po prostu są, nie wiem, w jakimś klanie i wstawiają sobie takie same niki, czy o co tu chodzi. Czy to jakiś po prostu bug, y, Black Opsa, bo w innych grach tak nie ma. Oczywiście z tego, to, co też zauważyłem, mam tylko trzy kreski pingu zawsze i to na każdym serwerze muszą być, musi jakiś Polak hostować, a do Polaków mnie nie dobija oczywiście. W żadnym Call of Duty nie dobija mnie do Polaków, co może i dobrze, może i nie, ale jednak wolałbym mieć jak najmniejszy ping. No giń, proszę cię, giń. Dobra, cztery hitmarki, czy tam trzy. Spieprzam. I tak samo mam problem też z Modern Warfare dwa. Yy, pokażę wam to w filmiku. Nie wiem, o co chodzi, ale, yy, mam odblokowany N A T, mam wszystki, cały router mam ustawiony, wszystko, supporty są odblokowane, U P N P włączone, firewall wyłączony. I chyba to jest wina mojego neta, gdyż jest za, za mały upload ma i dobija mnie do graczy w Modern Warfare. Modern Warfare dwa dobija mnie do graczy z cztery minuty. Z tego, co zauważyłem, Yy, dobija mnie momentalnie yy, na takie tryby, gdzie gra tylko do tysiąca graczy. Jak yy, jest więcej graczy, już ponad tysiąc, to szuka mi serwera cztery minuty, ponad. I, i to jest naprawdę katorga w Modern Warfare dwa. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Dobija mnie momentalnie do, do graczy, do graczy, yy, do trybów, gdzie gra mało graczy, a jak chcę zagrać Team Deathmatch, który jest oblegany, yy, ni cholery, bo oczywiście szuka mi meczu bardzo długo. Ja tutaj kamperadę obstawiam, bo nie mogę się skupić, jak rozmawiam. I jakoś tak wychodzi, kurwa ty. Musiałeś tam pójść. No i co to miało być? No ducha miał, dobra. No i nie wiem, jak to rozwiązać. A nie mogę grać cały czas w sabotaż, czy w inne jakieś gówniane tryby, które są Modern Warfare dwa, a Modern Warfare dwa, yy, wiecie, wolałbym pograć Modern Warfare dwa tak sobie na spokojnie. O Boże, widzieliście to? I tak właśnie to wygląda. Jak widzę przeciwnika, a nie pomaga mi auto-aim, a na przykład mam go z daleka zestrzelić, to po prostu mnie ogarnia panika. Ciężko i go wycelować, o właśnie. I widzicie, jak długo celowałem, żeby go zabić. Tak samo jak widzę blisko wroga, to, to jakoś, nie wiem, chyba za dużą czułość mam, ale nie wiem, za wolno mi się gra, jak mam na czwórce czy na trójce. A to już są strasznie niskie, strasznie niski ten, strasznie niski cholera czułość. Jak dla mnie. Yy, I tak właśnie, i tak właśnie skilluję tutaj. Oczywiście mój team przegrywa. O, jeszcze zostanę zabity. Jeszcze kampiłem przez pół meczu, bo się rozgadałem i nie mogłem się skupić. O, już psy ktoś bił, dobra. Dobra. Spieprzać ode mnie. Jeszcze nawet tego, tego psa nawet nie uceluję. Pewnie jakieś dzieci. Jakieś dzieci drżą pysk. Boże. Nie wyciszyłem sobie graczy. O, już, już helikopter. No ładnie nas ownią, tyle wam powiem. No, ja mam dwa, dwa na cztery i w połowie meczu wszedłem ratio zero pół, Boże. To będzie masakryczne. Nie chcę wychodzić, bo mnie ten helikopter rozpierdoli. A nie wiem, czy duch chroni przed helikopterem? No raczej nie, dobra, już koniec meczu w sumie. No to był taki krótki pokaz mojej lamerki. Albo w sumie, albo w sumie jeszcze coś zagrajmy. Szybko, szybko mijaj tam. Postaram dla was się nakręcić jakiś porządny gameplay. Może uda mi się ugrać coś porządnego. Udaje mi się ugrywać, ale akurat z kina mi się to, nie wiem, dziwnie mi się to nie zapisało w tym kinie. A miałem właśnie w Black Opsie dobry wynik. O, cztery kreski, jak już się mecz skończył. Bardzo ciekawe. I, i właśnie wolałbym nakręcić wam coś z kina, coś porządnego, jakiś dobry wynik. Może w W M D, na W M D bym pograł, bo na Willi już nie chcę. Dobra, mam nadzieję, że będę z tym skillowcem, co wbił te, te kurde cholerne, te cholerne psy.
Ech. Jakość dźwięku mojego głosu powinna być zajebista, z tego względu, że ta kamera po prostu łapie nawet najgorszy, najmniejszy szum, albo nawet złapała ostatnio w moim filmiku moją mamę, która wołała mnie na obiad. Nie wiem, czy to usłyszeliście. No to było gdzieś na początku filmiku. Kto miał słuchawki założone, to pewnie usłyszał. Yy, więc yy, ta kamera świetna. Yy, dziękuję kumplowi jeszcze raz za pożyczenie tej kamery. Yy, więc Boże, wyciszę tego gracza, bo no, oczywiście nie mogę tam wejść.
Simon,
Na lewo, na prawo. Dobra.
Leon.
Radiation. Dobra, jedziemy. Jak mam limit ściągnięty, to przecież mogę narzucać tego, tego gameplayu. Tylko czy wy będziecie chcieli mnie słuchać?
Fuck off.
Bo tu już trochę nudą zawiewa. Jeszcze lamie. No dawaj, dawaj, dawaj. No może zagram tym Gailem. Kurde, nie da się od razu wyciszyć wszystkich graczy, tylko będę tak... Wycisz, wycisz. Tu też jakieś dzieci gadały. Dobra. A, i, i nie zapraszajcie mnie do, do czatu głosowego w, na Xboxie, bo nie mam headsetu. Po prostu mi się zjebał i, i dużo e, nie porozmawiamy, więc piszcie mi jakieś wiadomości albo coś. Zapraszajcie mnie najwyżej do gry. Mogę wejść na czat i słuchać, co mówicie, ale, ale muszę pierw sobie skombinować. Cholera! No, skombinować sobie headset jakikolwiek. O, jest, jesteś, jesteś, jesteś. No, dawaj, zabij go. No i ciekawi mnie, dlaczego kilka razy mi się zdarzyło, że były właśnie te jedynki koło ników. Powtarzające się niki były. Nie wiem, czy to jakieś boty są, czy co to ma być, ale... Ale to jest zadziwiające w sumie. Dobra, bo tu znowu będę kampił. No, jeszcze ktoś go tam zabił. O, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. No gin, proszę cię, nie, dobra, spieprzę. No, oczywiście. Kurwa, musiał tam wyjść. Dobra. No, random grenade, który i tak nie wysiadł, bo w ogóle źle nacelowałem. No już mnie ściągasz, kurwa. Przydałoby się trochę rozegrać. O. O. Coś się udało tu zabić.
Teraz nie wiem, z której strony mi wyjdzie ten koleś. O. No gin, no proszę cię, nie. Dobra, zabiję go ten kumpel mój tam z teamu. Dobra. Spieprzam flash. Dobra. No kurde, no nie zdążyłem się, się położyć. Dobra, dawaj. Chodź tu do mnie. Ten polas tam znowu. Na górę nie wyszedł na pewno. No już to lata pięćdziesiąt osób. No i kurwa. O! Nawet nie ruszałem gałką. Wszyscy się napatoczyli mi na ten. O. Napatoczyli mi się na, na broń. Sami się na celownik nadziali. Dobra. Lećmy. Boże, no kurwa, przecież strzelałem w niego, no co do chuja jest. Kurwa, no ciekawe to jest. Ping miał pewnie lepszy, kurwa, znają życie, albo był hostem. Dobra. Kurwa. Dajcie znać, czy chcecie coś z singla z Battlefielda trójki. Może coś tam pograł. Jakiś krótki gameplay z singla. Wybiorę jakąś fajną misję. Bo jeszcze nawet nie przeszedłem Battlefielda, w sumie to tak nie podoba mi się Battlefield. Nie wiem dlaczego, ale single mnie w ogóle nie przyciąga i jest na samym początku wydaje się cholernie durny i jest po prostu bez sensu, kurwa. Nie wiem, co to w ogóle ma być, ale jest bez sensu. Dla mnie... A i ty kurwa, bo musiałem przeładowywać. Jest po prostu dla mnie bez sensu i, i nie wiem, czy wciągnę się do tego singla, bo przegrałem cztery misje. I wiem, że jestem po tej misji, gdzie latało się F szesnaście, czy tam czymś tam podobnym do F szesnaście. Yy, I jakoś nie jestem zaciekawiony tym, tą grą. Ale multi jest całkiem fajne. Ale jakoś wolę pierw opanować pada na Call of Duty niż na, niż na Battlefieldzie, gdyż, gdyż tu jest, tu jest całkiem inna rozgrywka. No kurwa no. dziewięć do sześciu. Dobrze, że chociaż ubiłem kogoś, Boże, bo miałem lepszy team. Mam ten team pewnie co... Tylko kolesie co bił ten. Bił psy i dlatego jestem w teamie tego, z tym kolesiem. Mm, dobra, wychodzisz tu do mnie czy nie? No, dziękuję ci bardzo. Jednak co, Blackbird pomaga jednak. A ty kamp tam dalej. O, poziom. Czemu ja żadnego killstreaka jeszcze nie mam? No. No może coś bije, jakiegoś killstreaka, wow. To będzie naprawdę fajne. Tam jakiś R C X T przeciwnika leciało. On mnie pewnie zabije.
Boże, ja patrzę do góry, a on jest na dole. Jak ja jestem kurwa debilem. Dobra. Jedź. No Boże, no przecież... Jaki on ma ping? No cztery kreski na trzy, no oczywiście. Kurwa, musiał mnie zdjąć. Strzelałem w niego. O. Prawie... O kurwa. A trochę się rozkręciłem. Dobra. Tu przeciwnika leci to gówno. Nie wychylam się, idę dołem. A to zamknięte, kurwa. Myślałem, że rzucę grenade'a tam do góry. Dobra.
Enemy spy plane incoming.
Co ja w ogóle odwalam? Boże, nie. Jestem monotonny, non stop się powtarzam. Boże, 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 Boże. Zamiast powiedzieć kurwa jego zafajdana mać i tyle i... Tutaj... No! Trzy hitmarki, Boże, no nie wierzę, nie? No chodzi do mnie z powrotem, no. Kurwa, widzicie to? Widzicie to? O. Mam cię.
Heads up, enemy R C X D.
Dobra, wezmę jego broń, bo to kurwa już... O ty... Żryj.
We're close to victory, don't quit now.
No. Tak ma być.
Friendly spy plane inbound.
No i widzicie to? Auto aim nie zadziałał. I mnie porwało. No i jeszcze rzuciłem źle Semtexa, kurwa. No też jestem dobry.
Enemy spy plane above.
No widzicie to? Widzicie to? Kurwa mać. Wstyd. Kurwa tak grać na Xboxie w ogóle. Kurwa mać. Ludzie się będą ze mną śmiali. Ale spokojnie się wyskiluje. O, no, oczywiście musimy zabić. No już dziewiętnaście do dziesięciu. To tak lepiej niż zwykle. Kurwa. I znowu panika i, i źle poleciało. Poleciał pad. Celownik w sumie, co ja gadam. Dobra. I to by było na tyle, kochani. Zapraszam was do kolejnego filmiku. Tym razem nagram go z kina, żeby nie było takiej lamerki. Żeby ten wynik był naprawdę lepszy. <coughs> Więc do zobaczyska i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Żegnam was bardzo serdecznie i bye.